Hejka, i to jest part dwa, gdzie znaleźć różne rzeczy. Dobra, pierwsze pytanie. Gdzie znalazłaś tą taką chyba lamę, co Kinga ma w pokoju nad łóżkiem i ten piórnik, co Kinga też ma i jeszcze jedną, gdzie jest ten kalendarz, co rodzice mają w pokoju? Please, kompletnie nie wiem, gdzie są te rzeczy. No dobra, więc zaczynam. Najpierw zacznę od tej lamy. Dobra, tą lamę musimy wyrzucić. <laughs> Więc żeby mieć tą lamę, musimy iść do tej nowej szkoły. Nie pamiętam, na które piętro. Dobra, i teraz musimy poszukać. Nie, tutaj jej nie ma. I ta lama znajduje się tutaj. I, a jeżeli chodzi o piórnik, to ja już pokazywałam, gdzie jest piórnik na shortsie, więc musisz sobie poszukać. I ten kalendarz już pokazuję, gdzie jest. I ten kalendarz znajduje się tutaj. Kolejne pytanie. Hej Adelka, pokażesz, gdzie jest ta figurka, co mają, co mają dziewczyny w pokoju Poli i Nikoli, ta pszczółka? Okej, tą pszczółkę już wy, yy, wyrzuciłam, więc idziemy po nią. I idziemy do tego sklepu. I ta figurka pszczółka jest w tym automacie. I jest. Kolejne pytanie. Adelka, proszę, powiedz, skąd masz tego białego pieska, taką kul, y, kuleczkę w pokoju Kingi. Nikt mnie nie wybiera. Więc chodzi o tego pieska, tu już pokazuję. Wyrzucamy. Więc ten piesek znajduje się y, tutaj. I wchodzimy do tego mieszkania. No i jest tutaj. I ostatnie pytanie. A gdzie jest ta roślinka nad kuchenką na półce w doniczce kremowo-niebieskiej? Please, nikt mnie nie wybiera. No więc ta doniczka znajduje się... Już mówię, o Jezus. I idziemy tutaj. I ten kwiatek znajduje się... Yy... Czemu to nie chce mi się... O, o tutaj. I to by było na tyle. Trochę zmieniłam yy, wygląd mojego domku. No jakieś tam coś doszło, jakieś mebelki. No i co? To by było na tyle i piszcie kolejne rzeczy, rzeczy, bo będzie part trzy. I niedługo będzie historyjka z Toca Boca, nie wiem, muszę ją nagrać, tak to by była wcześniej i shorts też, ale byłam u lekarza i musiałam też pojechać ten, no gdzieś tam indziej, ale